Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Może dziś okazja, by przypomnieć przykazania kościelne, bo chciałbym, by i do mnie odnosiły się słowa Jezusa z dzisiejszej Ewangelii. Kto uczy wypełniać przykazania, choćby najmniejsze, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Pierwsze, w niedzielę i święta nakazane uczestniczyć we mszy świętej i powstrzymywać się od prac niekoniecznych. Drugie, przynajmniej raz w roku przystąpić do sakramentu pokuty. Trzecie, przynajmniej raz w roku w okresie wielkanocnym przyjąć komunię świętą. Czwarte, zachowywać nakazane posty i wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych, a w czasie Wielkiego Postu powstrzymywać się od udziału w zabawach. I piąte, troszczyć się o potrzeby wspólnoty Kościoła.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.